Te znicze przy przystanku na ulicy Batorego przypominają dziś o poniedziałkowej tragedii. Stawiane są w miejscu, w którym zabezpieczono ciało Michała Mordowskiego, około trzydzieści metrów od przejścia, na którym został potrącony przez pijanego kierowcę.
Ta ulica będzie remontowana na tym odcinku w tym roku.
W piątek wieczorem ten odcinek ulicy Batorego, który w tym roku zostanie przebudowany, będzie metą marszu przeciwko pijanym kierowcom. Jego organizatorzy chcą namawiać do zmiany mentalności i końca przyzwolenia na jazdę pod wpływem alkoholu.
Dlatego trzeba reagować. Trzeba reagować również wtedy, kiedy jedziemy samochodem po ulicy w mieście i widzimy, że przed nami jedzie kierowca, który zachowuje się dziwnie. Jeździ zygzakiem, przyspiesza, zwalnia nagle, jeździ hiperpoprawnie.
Marsz wystartuje sprzed pomnika bohaterów i przejdzie do Batorego ulicami Westerplatte i Kupiecką. Na pewno wezmą w nim udział sąsiedzi Michała i zielonogórscy radni.
Bo znałem sąsiada, bo to mój sąsiad był, z jednej klatki mieszkaliśmy. No to wezmę.
Prosiłbym o uczczenie, uczczenie jego pamięci minutą ciszy.
Radni uczcili dziś pamięć Michała. W piątek też będą na Placu Bohaterów.
Myślę, że to ważna inicjatywa, że trzeba cały czas z tym walczyć, bo też taka presja opinii publicznej może, może wpływać na to, że niektórzy będą bali się siadać po pijanemu za kierownicą.
Chcemy być społeczeństwem obywatelskim, to to jest też element naszego życia, naszego zdrowia i naszego bezpieczeństwa.
Tyle że według części radnych mentalności nie zmieni marsz, a wyższe kary.
Nic do tych ludzi nie dociera. Ja mówię, świadomość i pewna, pewna odpowiedzialność tych ludzi. Jeżeli tego nie będzie, to nawet jak on dostanie dziesięć lat więzienia, no trudno, dostał, ale zabił człowieka.
W marszu ze względu na wyjazd nie weźmie udziału prezydent Zielonej Góry. Tragedię, do jakiej doszło, nazywa jednak bardzo ostro.
Dla mnie to jest wielka tragedia, debilizm, bo jeżeli ktoś jest pijany i jeździ samochodem, to może zróbmy tak jak w Chinach, no, zacznijmy strzelać do tych ludzi, bo, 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 bo no kurde, no są taksówki, wszystko inne, przecież to nie jesteśmy gdzieś tam Bóg wie gdzie, dziesięć piętnaście złotych, a zginął człowiek przez czyjąś głupotę, no, do entej potęgi posuniętą.
Tylko w ten weekend zielonogórska policja zatrzymała aż dziewięciu nietrzeźwych kierujących, sześciu kolejnych było pod wpływem narkotyków.